Nieposłuszeństwo wobec władzy i niepodporządkowywanie się jej decyzjom jest tak naprawdę zjawiskiem znanym, odkąd w zasadzie mamy społeczeństwo, które gdzieś tam zaczęło budować swoje struktury, pojawiła się władza. I przykłady takich zachowań przynoszą w zasadzie i przekazy historyczne, i literackie. Henry David Thoreau pisał, że najpierw należy być człowiekiem, a dopiero potem obywatelem. Przeciwnicy tej formy protestu przekonują, że to droga do anarchii, podkopywania autorytetu prawa i namawiają do szukania innych sposobów wpływania na rząd i nakłaniania go do zmiany polityki. Z kolei zwolennicy myśli Thoreau odpowiadają, że jeżeli władza tworzy niesprawiedliwe prawo, to, ta, to sama ta władza ograbia to prawo z autorytetu i niszczy szacunek do prawa. Nie można więc oczekiwać, że obywatele będą się temu prawu bezwzględnie podporządkowywali, chociaż w historii mieliśmy już również i inne przykłady. Witam serdecznie. Obywatelskie nieposłuszeństwo. I nie ukrywam, że gdzieś już od dłuższego czasu planowałem robić odcinek dokładnie w tym zakresie. Natomiast do tego, aby pojawił się dzisiaj i w zasadzie w pewnej takiej logicznej kolejności, którą Państwo będziecie mieli okazję zauważyć w przeciągu praktycznie najbliższego miesiąca, myślę, że idealnie zeszły się i Państwa komentarze, prośby czasami mailowe odnośnie tego typu odcinka z czasem, który w najbliższym czasie przyjdzie nam, jakby to powiedział ksiądz, przyjdzie nam przeżywać, prawda? Nie zawsze warto otwierać otwarte drzwi, więc źródłem bardzo sporych informacji będzie artykuł pani profesor Barbary Grabowskiej z Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu i popełniła taką pracę pod tytułem Kilka uwag na temat nieposłuszeństwa obywatelskiego. Jest to, można powiedzieć, bardzo spora pigułka wiedzy, zawarta zaledwie na kilku stronach. Warto się z tym zapoznać, natomiast sam temat obywatelskiego nieposłuszeństwa jest na tyle szeroki, że nie zmieści się nam w jednym odcinku, więc to będzie tradycyjnie znowu jakaś tam trylogia, pewnie trzy odcinki związane z tym A może, żeby nie tłumaczyć, to powiem, jak to wygląda. Wygląda to naprawdę w ten sposób, że my sobie będziemy mogli mówić tu na kanale o filozofii prawa, natomiast władza i tak to będzie miała mniej więcej tam, gdzie ma honor komendant policji, który dokonywał remontów, że tak powiem, budynku Komendy Głównej. Więc przejdźmy może od razu do rzeczy i termin nieposłuszeństwo obywatelskie wprowadził do słownika politycznego właśnie Henry David Thoreau. Odmówił on zapłacenia podatków i argumentował to tym, że nie chce wspierać rządu, który wspierał niewolnictwo. No i siłą rzeczy w takim razie, podobnie jak Al Capone, trafił za niepłacenie podatków do więzienia. W każdym razie, co się okazało? Filozofowie, którzy zaczęli analizować czyn Thoreau, dostrzegli w nim raczej właśnie sprzeciw dyktowany jego własnym sumieniem, niż taki typowy przypadek nieposłuszeństwa obywatelskiego. Czyli możemy zacząć się zastanawiać, gdzie jest różnica i czym właściwie jest to nieposłuszeństwo obywatelskie. I tak mamy różne w zasadzie próby zdefiniowania tego. John Rawls formułuje definicję tego terminu jako czyn publiczny dokonany bez użycia przemocy, dyktowany sumieniem, aczkolwiek jest to czyn polityczny, jest to czyn sprzeczny z prawem, zwykle mający na celu doprowadzenie do zmiany prawa bądź zmiany kierunków polityki rządu. I co najważniejsze, jest to świadome złamanie prawa w celu zwrócenia uwagi na fakt, że prawo jest niesprawiedliwe, czyli albo dyskryminuje jedną grupę, albo to prawo oprócz tego, że jest niesprawiedliwe, jest po prostu głupie. Popatrzmy chociażby ostatni przykład zakazu fotografowania. W każdym razie nie zawsze łamanie prawa musi być akurat, czy inaczej, nie zawsze łamane musi być akurat to prawo, które ma zostać oprotestowane. Dopuszczalne jest nieposłuszeństwo obywatelskie o charakterze pośrednim, czyli na przykład w sytuacji, gdy kara za załamanie kwestionowanej ustawy byłaby zbyt surowa, to robi się coś takiego, że stosuje się na przykład protesty polegające na łamaniu przepisów chociażby ruchu drogowego, czyli mamy w tym momencie sytuację związaną ze słynnym na przykład przechodzeniem przez przejścia dla pieszych, blokowaniem dróg. Nieposłuszeństwo obywatelskie nawet o charakterze pośrednim jednak jest zawsze w pełni rozmyślnym złamaniem obowiązującego prawa i Taki postępek zazwyczaj nazywany jest przestępstwem z premedytacją. I w takim razie możemy się zastanawiać, jak odróżnić ten akt tego obywatelskiego nieposłuszeństwa, bym powiedział nawet akt heroizmu, bo trzeba przeciwstawiać się w tym momencie nie tylko teoretycznie władzy, ale bardzo często może się to u nas skończyć pobiciami na komisariatach policji, przecież o tym prasa pisała głośno, może się to skończyć tym, że ktoś yy, na skutek błędów funkcjonariuszy policji zostanie uduszony w czasie zatrzymania. A z-, trzeba przyznać, że policja przynajmniej nie dyskryminuje, bo po, po ubiegu, mówiąc tak kolokwialnie, może dostać i siedemdziesięciolatek, i siedemnastoletnia dzierlatka. Przynajmniej analizując wyroki sądów. Ale w takim razie wróćmy do tego, jak odróżnić te akty obywatelskiego nieposłuszeństwa od zwykłych czynów przestępczych. Bo skoro w obydwu przypadkach złamane zostaje prawo, to jest pewien problem. Niektórzy prawnicy sądzą, że nie da się dokonać takiego rozróżnienia, nie niszcząc zasad praworządności. Co prawda praworządność w Polsce brzmi mniej więcej tak jak Yeti, czyli każdy o niej słyszał, nikt jej nie widział. W każdym razie powiem Państwu jedną rzecz, nie musimy się nad tym zamartwiać, bo skoro politycy już to zrobili, to mamy przynajmniej jeden problem z głowy. Skoro nasi politycy ośmieszyli proces legislacyjny, ośmieszyli proces stosowania, tworzenia prawa, to przynajmniej z jednego elementu mamy chyba prawo być rozgrzeszeni. Z prawniczego punktu zaś widzenia prawo narusza tak samo przestępca, jak i ktoś, kto przejawia właśnie to nieposłuszeństwo obywatelskie. I jest rzeczą zrozumiałą to, że ludzie, zwłaszcza niestety prawnicy, będą podejrzewać, że nieposłuszeństwo obywatelskie właśnie dlatego, że dokonuje się go publicznie, leży u źródeł przestępstwa kryminalnego. Natomiast jest wielu filozofów, którzy twierdzą, że trzeba odróżnić od siebie te dwa rodzaje czynów. I wskazują oni po pierwsze na fakt yy, tego, że nieposłuszeństwo obywatelskie z definicji ma charakter publiczny. Dokonywany jest w pełnym świetle. I to odróżnia przede wszystkim nieposłuszeństwo obywatelskie od zwykłego przestępstwa, bo przecież przestępca działa w ukryciu, w jego interesie leży, aby czyn, którego się dopuszcza, został jak najpóźniej, a najlepiej w ogóle nie wykryty.
oraz aby nie zostało mu udowodnione jego dokonanie. Chce on uniknąć kary. Tymczasem człowiek dokonujący aktu nieposłuszeństwa obywatelskiego doskonale zdaje sobie sprawę z tego, że najprawdopodobniej zostanie aresztowany, osądzony, a nawet skazany. Nie zamierza jednak uniknąć tych przykrych konsekwencji, jest gotów ponieść karę. Gorzej, jeżeli trafi na komisariat na przykład we Wrocławiu. To może być już różnie. Natomiast kolejny element z punktu, byśmy powiedzieli tak trochę doktryny, to jest zupełnie odmienna motywacja. Przecież przestępca dąży do własnych korzyści, a ten nieposłuszny obywatel przecież działa w interesie jakiejś grupy. Mało tego, nawet działa w interesie całego społeczeństwa, które przecież powinno y, być zainteresowane jakością stanowionego prawa, a tymczasem okazuje się, że chociaż może do tego, co dzieje się w Polsce, dojdziemy troszeczkę później. W każdym razie kolejna różnica, która odróżnia przestępcę od nieposłusznego obywatela, to całkowite wyrzeczenie się przemocy przez osoby dopuszczające się aktów nieposłuszeństwa obywatelskiego. I na to szczególnie należy zwrócić uwagę. Dokonując aktu nieposłuszeństwa obywatelskiego, dokonuje się go w sposób, który jest wybitnie sposobem pacyfistycznym i to odróżnia w tym momencie nasz sprzeciw od tego, co niektórzy nazywają takimi aktami z... To jest już problem bardziej nawet na platformie YouTube. W każdym razie są różne takie akty na literę T, mogą się niektórym kojarzyć z jedenastego września na przykład, choć data dobra jak każda inna, prawda? Niektórzy uważali, że dziesiątego kwietnia. Nieistotne. W każdym razie obywatel dokonujący nieposłuszeństwa obywatelskiego chce zwrócić uwagę opinii publicznej na jakiś istotny jego zdaniem problem, ale nie kosztem wyrządzania krzywdy innym ludziom, w tym także nie kosztem wyrządzania krzywdy funkcjonariuszom publicznym. Przestępca nie ma takich skrupułów. I tak samo jak ten przestępca, funkcjonariusze policji również nie mają takich skrupułów. Nieraz było przecież medialnie głośno, a to kto, ktoś kogoś masował paralizatorem, a to robiło się inhalację na przykład gazem pieprzowym, czy czasami trochę wyżej w kierunku oczu. W każdym razie wyliczone różnice mają wskazywać na to, że aktów nieposłuszeństwa obywatelskiego nie wolno traktować na równi z przestępstwami. I również sądy powinny uwzględniać ten fakt i zwracać uwagę na motywację sprawcy.
I dosyć ciekawie w tym temacie wypowiadał się Dworkin, zresztą genialny filozof prawa. Dworkin to jest pan, który zasłynął poniekąd może i może być Państwu znany z tego, że jako prawnik wysuwał dosyć ciekawe teorie w tym zakresie. W każdym razie Dworkin uważa, że w takich przypadkach związanych z obywatelstwem nie, z obywatelskim nieposłuszeństwem zasadne jest stosowanie przepisów umożliwiających nadzwyczajne złagodzenie kary, czy nawet odstąpienie od jej wymierzenia. Bo skoro takie postępowanie jest dopuszczalne na przykład w wypadku osób młodych czy będących jedynymi żywicielami rodziny, to przecież nic nie stoi na przeszkodzie, aby rozszerzyć je na jeszcze jedną kategorię sprawców. I to nieposłuszeństwo obywatelskie należy również odróżnić od odmowy wykonania pewnych czynów nakazywanych przez prawo, których jednostka nie chce spełniać, ponieważ na przykład uważa, że są niezgodne z jej sumieniem, z wyznawanymi przekonaniami chociażby religijnymi. I nieposłuszeństwo obywatelskie nie odwołuje się do zasad moralnych. Ono się odwołuje do takiego zwykłego, kardynalnego, podstawowego poczucia sprawiedliwości. Jest działaniem w imieniu jakiejś grupy, która została dotknięta dyskryminacją w wyniku wprowadzenia oprotestowywanego prawa. Powołuje się przede wszystkim na akceptowalne przez wszystkich członków społeczeństwa zasady, wyzna- wy- które wyznaczają pewne standardy funkcjonowania, funkcjonowania państwa, czyli chociażby zasady równości wobec prawa, odmowy dyktowań, ta odmowa dyktowana sumieniem ma charakter subiektywny, nie musi być przecież do, dokonywana na forum publicznym, a dopuszczająca się jej osoba chce najczęściej uniknąć kary i dlatego, o ile to możliwe, poszukuje jakiegoś rozwiązania kompromisowego. Nie dąży również do zmiany prawa, które łamie, ponieważ wie, że spełnia zasady sprawiedliwości. I takim przykładem mogą być chociażby świadkowie Jehowy, odmawiający oddawania honorów fladze amerykańskiej. I wcale oni na przykład nie twierdzili, że prawo nakazujące salutowanie fladze jest niesprawiedliwe, czy kogoś dyskryminuje, bo dotyczy wszystkich obywateli bez wyjątków. Oni uważali jedynie, że jest ono sprzeczne z nakazami wyznawanej przez nich religii. Stawiają w tym przypadku posłuszeństwo zasadom wiary ponad obowiązkami obywatelskimi. Tyle i aż tyle. W naszym przypadku byśmy powiedzieli, że będą osoby, które będą zamiast na przykład zapłacić zaliczkę na podatek dochodowy, będą wolały wspomóc jakąś na przykład rozgłośnię radiową. W każdym razie To, na co zwraca uwagę David Thoreau, to również odmowa dyktowana sumieniem, ponieważ w tym wypadku troszczymy się przede wszystkim o to, aby być w zgodzie ze sobą. I wtedy nie interesują nas losy narodu i państwa, a w Polsce również możemy być rozgrzeszeni, bo skoro politycy mają państwo i obywateli w dupie, to obywatel w zasadzie poniekąd z pewnych obowiązków też może być zwolniony. Dokładnie tak jak w ustawie o obronie ojczyzny, prawda? Wszyscy mamy stać na straży ojczyzny, a politycy nie muszą być zaciągani do wojska. No, to jest przykład, w jakim kraju tak naprawdę żyjemy. W każdym razie istotne jest to, że mamy przykład, czy pokazuję Państwu przykład, który jest tak naprawdę konfliktowy. Jest to konflikt pomiędzy byciem dobrym człowiekiem, a byciem dobrym obywatelem. I człowiek dopuszczający się aktu nieposłuszeństwa obywatelskiego postępuje zupełnie odwrotnie. On przede wszystkim uważa siebie za odpowiedzialnego obywatela, troszczącym się, który troszczy się o dobre prawo. I należy pamiętać, że w praktyce odróżnienie tych dwóch postaw może również być praktycznie niemożliwe. Tak czy inaczej, nieposłuszeństwo obywatelskie jest środkiem wyjątkowym, który powinien być stosowany w ostateczności i można uciekać się do niego tylko wówczas, gdy inne metody wyrażania sprzeciwu okazały się nieskuteczne lub były niedostępne. I w zasadzie w sytuacjach szczególnie drastycznej niesprawiedliwości nawet nie musimy wykorzystywać wszystkich legalnych środków, tylko możemy zgodnie z teoriami niektórych filozofów prawa przejść od razu do tej formy, byśmy powiedzieli, oprotestowania prawa. W każdym razie za wyczerpanie metod legalnych można również uznać to, że może się w pewnym momencie okazać, że chociażby zwykłe korzystanie z wolności słowa na pewnym etapie będzie bezcelowe, bo nie przyniesie oczekiwanych rezultatów wobec nieugiętej czy biernej postawy większości społeczeństwa. I to również Państwo możecie obserwować. Dziwnym trafem okazało się, że w sprawach, które owszem mogą bardziej lub mniej bulwersować, pojawiły się marsze również pań z piorunami i tak dalej, ale w sytuacji, gdy są łamane prawa obywatelskie całości społeczeństwa, to jest cisza medialna. Przecież nie było protestów po wprowadzeniu ustawy o obronie ojczyzny, która w zasadzie zrównała nasze prawodawstwo, przynajmniej w mojej opinii, z prawodawstwem już nawet nie Rosji, ale Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich. Z jedną różnicą. Mimo wszystko w Z S R R formalny poziom stanowienia prawa stał chyba na wyższym poziomie. W każdym razie akt nieposłuszeństwa obywatelskiego jest dopuszczalny jedynie wtedy, gdy niesprawiedliwość, przeciwko której jest on skierowany, jest poważna i oczywista. Przede wszystkim nie należy nadużywać tego środka i nie należy uciekać się do niego z takich błahych powodów, bo mimo wszystko mówimy o tym, że obywatelskie nieposłuszeństwo jest pewnym środkiem ostatecznym. I nie wolno zapominać o tym, że jest to mimo wszystko złamanie prawa. Więc nadużywanie mogłoby zatem podważyć szacunek. <laughs> Przepraszam, taki żarcik. Ale mimo wszystko yy, pani profesor Barbara też to pisze, yy, bo napisała, że nadużywanie obywatelskiego nieposłuszeństwa mogłoby podważać szacunek obywateli wobec prawa. W każdym razie niech to będzie w formie żartu, bo tak jak powiedziałem, żyjemy w kraju, w którym przecież ludzie skazywani wyrokami karnymi, niektórzy rzekomo mają postawione zarzuty, że na przykład tru- zaczęli trudnić się handlem niewolników, znaczy nie, sprowadzaniem, ubogacaniem nas kulturalnie niczym Angela Merkel, prawda? Więc o jakim my tu szacunku, kurde, mówimy? W każdym razie nieposłuszeństwo obywatelskie polegać ma na złamaniu jednego czy kilku kwestionowanych przepisów, ale nie godzi w cały system prawny, nie podkopuje ogólnej zasady posłuszeństwa wobec prawa. Pytanie, co się stanie, jeżeli wszystko jest po prostu spierniczone od góry na dół przez Sejm i Senat, prawda? W każdym razie na to pytanie w sumie Dworkin poniekąd odpowiedział, bo stwierdził, że nawet zasadniczo sprawiedliwe państwo może tworzyć niesprawiedliwe prawa, czy podejmować niewłaściwe decyzje polityczne i wtedy prawo bywa wątpliwe. W takiej sytuacji obywatel winien jest posłuszeństwo prawu, a nie czyjejkolwiek jego interpretacji. Dlatego może on kierować się swoim własnym rozeznaniem, nawet gdy sąd najwyższej instancji wydałby decyzję przeciwną, to obywatel powinien wziąć taką decyzję pod rozwagę, przeanalizować argumenty sądu i w spornym przypadku obywatel dopuszczający się aktu nieposłuszeństwa obywatelskiego nie tyle łamie prawo, co daje własną interpretację tego prawa. I według Dworkina nie ma powodu, aby tę interpretację, o ile jest ona rozumna i przemyślana, z góry uważać za gorszą od wykładni dokonanej przez rząd czy przez sądy. I takim przykładem, drodzy Państwo, będzie to, co swego czasu było nazwane przez falandyzacją prawa, czyli generalnie wykładnia stosowana przez profesora Falandysza, gdzie wieszano na nim, świętej pamięci, gdzie wieszano na nim psy. Ale z punktu widzenia pewnej filozofii, teorii prawa, były to bardzo normalne i rozsądne wywody prawnicze.
W każdym razie Dworkin uważa, że akty nieposłuszeństwa obywatelskiego służą testowaniu prawa w praktyce. Pozwalają odkryć, usunąć wady niektórych ustaw, indywidualne eksperymenty i tworząc, towarzyszące im procesy sądowe pozwalają na sprawdzenie i ulepszanie stanowionego prawa. Nie szkodzą zatem systemowi prawnemu, a wręcz przeciwnie, przyczyniają się do poprawy jego jakości. Tylko myślę, że ta teoria Dworkina ma jedną wadę. Nie wzięła pod uwagę radosnej twórczości polskiego ustawodawcy. Przypuszczam, że gdyby Dworkin widział, jak to wygląda, to stwierdziłby, że w Polsce niemożliwe jest y, przeprowadzenie obywatelskiego nieposłuszeństwa, ponieważ y, aby być wobec czegoś nieposłuszny, trzeba w jakimś głównym zakresie coś szanować. A tu mówimy o tym, że stosowanie nieposłuszeństwa obywatelskiego w Polsce, jeżeli przyjmiemy, że rzeczywiście jest system prawny, to możemy to uznać za nasz obowiązek. Autonomiczny i wolny obywatel powinien troszczyć się o zasady polityczne leżące u podstaw funkcjonowania państwa, przecież w którym żyje. Jest odpowiedzialny za własną interpretację zasad sprawiedliwości i nie powinien tej odpowiedzialności przerzucać na innych. Dlatego, gdy zauważy niesprawiedliwość jakiegoś prawa, jest zobowiązany zwrócić na to uwagę współobywateli i odpowiednich instytucji. No, w Polsce chyba nie ma takich instytucji mimo wszystko, więc yy, powiem jedną rzecz. Yy, my możemy na zasadzie pewnej teorii filozofii yy, mówić o tym, że obywatel, który milczy, to generalnie daje przyzwolenie. I mieliśmy dokładnie z tym do czynienia przecież już w historii, kiedy byśmy popatrzyli na przykład na to, że większość obywateli Niemiec, którzy żyli w latach czterdziestych dwudziestego wieku, przecież jest odpowiedzialna za dokonaną eksterminację. Ale tak samo policjanci, wojskowi czy inni funkcjonariusze, nawet ci, którzy odwalają kawał cholernie dobrej roboty. Ale jeżeli milczą, przymykają oczy na skurwysyństwo i łamanie prawa przez swoich kolegów po fachu, to są współwinni dokonanych przez nich czynów. I w takim razie nieposłuszeństwo obywatelskie jest aktem szczególnym. Wynika z troski obywatela bądź obywateli o to, aby prawo było jak najlepsze i aby spełniało standardy sprawiedliwości i równości. I tym się obywatele różnią od złodziei i prostytutek politycznych zasiadających w ławach Sejmu i Senatu, że jednak kierują się sumieniem i logiką.
A więc nieposłuszeństwo obywatelskie jest aktem niezwykłym i dramatycznym. Narusza bowiem zasadę praworządności, do której każdy powinien być przywiązany, jednak czyn taki musi być postrzegany jako wyjątkowy tylko wówczas, gdy złamanie prawa jest dla większości obywateli czymś nie do pomyślenia. Tylko wtedy mogą oni w pełni dostrzec, ile odwagi wewnętrznej walki wymaga taki akt, aby spróbować coś zmienić. A w takim razie, jak to wygląda w Polsce? O, to tu już sprawa nie jest prosta, bo przecież mamy często złe prawo, ludzie są zmuszeni obchodzić je czy też naginać, nie spotykają się przy tym z powszechnym potępieniem, lecz raczej ze zrozumieniem. Czyli mówiąc krótko, skoro jesteśmy przyzwyczajeni do życia w idiotycznym prawie, to osobę, która, czy człowiek, który dokonuje aktu nieposłuszeństwa obywatelskiego, bardzo często może być przez nas traktowany jako zwykły naiwniak. Bo przecież było tyle różnych możliwości, aby to obejść, prawda? I w końcu przecież wszyscy wiemy, że złe prawo można jakoś obejść bez narażania się na nieprzyjemności. A do tego jeszcze musimy dołożyć jedną rzecz. Przecież jakżeż jest pospolite wśród nas twierdzenie, że przecież pojedyncza jednostka niczego nie może zmienić w państwie. Ale powiem Państwu jedną rzecz. Nie wolno biernie czekać, aż ktoś coś za nas zrobi, lecz trzeba działać samemu, aktywizując ludzi podobnie myślących. Gdy dominuje postawa oczekiwania, to ludzie są przyzwyczajeni, że ktoś za nich coś zrobi. I w takim układzie nie zawsze będziemy przecież mówić o obywatelskim nieposłuszeństwie, ale powinniśmy robić wszystko, aby przynajmniej zacząć rozliczać tych, którzy doprowadzili do tego, że zamiast mówić o tym, że prawo stawiamy na piedestale, to bardzo często mam wrażenie, że jeżeli chodzi o polski system prawny, to zamiast tego piedestału mam wrażenie, że jestem coraz częściej zwykłym szambonurkiem, który grzebie w tym szambie i usiłuje doszukać się, próbuje znaleźć perłę w morzu gówna. Niech to będzie ten optymistyczny akcent, z którym Państwa pożegnam i w takim razie za dzisiaj dziękuję, pozdrawiam, trzymajcie się i do zobaczenia tradycyjnie we wtorek.